Witam serdecznie, ze mną Kamila Zagórowska, która wymyśliła bardzo innowacyjny produkt, który świetnie się przyda dla aktywnych mam. To coverover, kocyk do wózka i fotelika rowerowego. Powiedz coś o nim.
To jest taki magiczny kocyk, który dzięki systemowi otworów przekształca się w takie okrycie, jakiego akurat potrzebujemy, w zależności od pogody. I jest wykonany z nowoczesnych tkanin, dzięki czemu jest to kocyk nieprzemakalny, ale jest to tkanina oddychająca. Nie jest to folia, nie jest to taki gruby ortalion, który sprawia, że no, możemy go tylko przegrzać, tak?
Dziecko się spoci w środku, tak.
Jest to tkanina oddychająca.
Mhm.
Są to tkaniny sprowadzone z Hiszpanii. Wewnątrz miła w dotyku warstwa polarku, zewnętrzna tkanina to jest taki splot, po którym woda spływa i nie wsiąka do środka i pomiędzy tym jest oddychająca membrana, która przepuszcza nadmiar wilgoci i oddaje na zewnątrz, a nie dopuszcza do tego, żeby przesiąkała do środka.
Odprowadza. Mhm.
To jest jedna tkanina, to i to, to jest ta sama tkanina.
Mhm.
To jest softshell, tylko y, różny wzór. Natomiast tutaj znalazłam w Portugalii fantastyczną tkaninę. To jest tkanina ekologiczna y, z organicznej bawełny, zespolonej. To jest bawełna, z wierzchu też jest bawełna, a pomiędzy tymi dwiema warstwami jest zatopiona oddychająca membrana termoregulacyjna, czyli ona tak samo jak w softshellu zapobiega przesiąkaniu, nie dopuszcza do przemoczenia tego, a jednocześnie oddycha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chroni przed wiatrem i chłodem i deszczem, tak samo jak softshell, a jest miła w dotyku i to jest zwłaszcza dla osób, które mają na przykład alergię na tworzywa sztuczne, albo dla osób nadwrażliwych, albo dla tych, którzy po prostu lubią tkaniny naturalne i to jest właśnie tkanina naturalna w połączeniu no, z osiągnięciami techniki, technologii, ale dzięki temu tu, gdzie dotykamy tego przy ciele, najczęściej jest naturalna.
Mhm. Mają coś przytulnego, przyjaznego, naturalne. Technologii, tak. <laughs> Mhm. A teraz pokażę Wam, jak e, taki zgrabnie zapakowany produkt, który ma masę suwaków, nap, e, zapinek, e, różne e, tutaj tkaniny z każdej strony, jakie może mieć zastosowanie.
Także
Jak wybieramy się w podróż rowerową i dziecko będzie siedziało w foteliku, możemy się do tego dobrze przygotować i zabrać coverover ze sobą. On jest zapakowany w małym opakowaniu i zanim posadzimy dziecko w foteliku, to wyjmujemy kocyk, rozkładamy na foteliku, trzeba go odpiąć wcześniej, przełożyć i możemy go zapiąć na dwa sposoby. Jeżeli są pasy pięciopunktowe, to tu są rzepy, przez które te pasy poprowadzimy, ale w tym foteliku akurat mam pasy trzypunktowe i wystarczy, że zrobię to tak.
Mogę je przełożyć, tu sobie przełożę kapturek, poduszeczkę, będzie mi wygodniej Wam to pokazać. To są pasy, sadzamy naszego malucha, a już ja tutaj odepnę. Sadzamy malucha, a tu przekładamy pas, który wpinamy w fotelik samochodowy, znaczy fotelik rowerowy. Ops. I ciepło otulony na plecach maluch może jechać. Jak się zrobi zimniej, a maluch uśnie i, i zacznie mu się robić chłodno, nawet nie będzie tego czuł, jak e, traci e, ciało jego ciepłotę, to zapinamy w ten sposób kocyk, zapinamy go po bokach, z jednej, z drugiej strony e, i dziecko jest ciepło otulone, a jeżeli pada deszcz, wyjmujemy kapturek. No, tak wygląda kaptur. Zmieści się pod nim spokojnie kask rowerowy, więc bezpieczeństwo mamy zapewnione, a żeby nie trzepotał na wietrze, tu mamy takie napy, które o, możemy tutaj wpiąć i wszystko się będzie ładnie trzymało, a dziecku będzie ciepło. E, tu jeszcze warto pokazać, że można rozpiąć, zawiązać sznurek, zapiąć, no tak, żeby cichutko i subtelnie nawet śpiącego malucha otulić. A za chwilę pokażę Wam, jak się drugą technikę zakładania coverover na fotelik rowerowy. No i druga technika zakładania kocyka coverover. Jak już dziecko jest w foteliku, usnęło nam, nie chcemy go budzić, otwieramy kocyk i nakładamy go na fotelik w ten sposób. Tu mamy kapturek, możemy rozsunąć oczywiście suwak tak, żeby z łatwością głowa dziecka przeszła. No i możemy jak najbardziej zasunąć boczne suwaki, tak żeby otulić malucha podczas podróży. Cały czas go możemy to tak zrobić, że dziecka nie obudzimy. No i oczywiście kaptur zawsze jest pod ręką. Kaptur tak samo możemy tutaj założyć. No i jedziemy dalej w podróż. Kocyk też bardzo dobrze sprawdzi się w wózku. Jest już założony do wózka, mamy tutaj maleństwo. Jak zrobi się chłodniej albo zacznie padać deszcz, wystarczy w ten sposób go przełożymy. Możemy dostosować tutaj do wielkości naszego malucha i zapiąć kocyk z dwóch stron, suwakiem z boku. I gdy już mamy zapięty kocyk, tu zrobię to jeszcze z drugiej strony, Możemy zapiąć go do końca lub trochę mniej, jak mamy większe dziecko, tak żeby na przykład miało swobodne rączki. Ale jak jest tak zimno, zimno, to warto e, otulić malucha tak jak śpiworkiem. I jest jeszcze jeden duży bajer, że nóżki nie będą odsłonięte, tylko możemy zawinąć kocyk w ten sposób, nawet zaciągnąć gumką, tak aby zrobić z niego śpiworek i dziecko będzie bezpiecznie otulone. Oczywiście jest też kaptur, który możemy naszemu maluchowi założyć, jeśli pada deszcz. Coverover świetnie sprawdzi się jako kocyk, jako przewijak. Możemy go położyć na dowolnym miejscu i stanowi izolację termiczną, ale także jako kocyk na plażę, czy jeżeli chcemy zjeść drugie śniadanie na leśnej polanie, też się świetnie sprawdzi. Wystarczy, że tą częścią, która izoluje od, od temperatury, od wilgoci, położymy go od spodu, a na górze usiądziemy na miękkim i wygodnym polarze, spędzając miło czas. Podsumowując, powiemy, dla kogo jest coverover i komu i w jakich okolicznościach się przyda.
Może być dla wszystkich, ale głównie jest pomyślane o takich mamach aktywnych, które mają dzieci, które już chodzą. To, to jest okrycie dla większych dzieci, dla maluszków są śpiworki, takich, które są w wózku spacerowym.
Takich, które są w wózku, świetnie się sprawdzą. Mhm.
Możemy po prostu dziecko w spacerówce wozić, owinąć, chodzące, możemy buciki zostawić na zewnątrz, możemy schować, możemy dziecku rączki tutaj wystawić, jeżeli chce mieć swobodę.
Owinąć.
Jest to przeznaczone dla osób, które aktywnie spędzają czas z dzieckiem w wózku, w mieście na przykład, poruszają się w różne miejsca, po jedno, biegają z wózkiem, jeżdżą na rowerze, tak.
Ale także biegają z wózkiem, ale także jeżdżą na rowerze z dzieckiem w foteliku rowerowym.
Biegaczki na pewno będą miały spokojny bieg, bo kocyk nie wkręci się w koła, dziecko będzie przed przewianiem i przed mrzawką zabezpieczone, a w foteliku mamy gwarancję, że nam dziecko nie, nie wychłodzi się zanadto, zwłaszcza te dzieciaczki, które lubią zasypiać. Jednocześnie mamy zabezpieczenie przed deszczem. Na pewno jest to dla turystów świetna rzecz, dlatego że to zwinięte w mały woreczek zajmuje mało miejsca, to jest mniej niż butelka półtora litra, półtora litrowa butelka jest mniej więcej taka, a ma to w sobie wszystkie funkcje peleryny od deszczu, folii przeciwdeszczowej, kocyka, na którym możemy usiąść, zatrzymać się na przykład, albo na trawce w lesie zrobić piknik, albo nawet przewinąć dziecko, czasem jeszcze w tym wieku się przydaje.
Tak, mamy mały przedmiot. Mhm. Mhm. Na przykład na plażę możemy zabrać taki kocyk. Mhm.
Możemy, no nie wiem, w samochodzie jadąc dziecko tym okryć na wierzch. W każdym razie ma to wiele funkcji, które są przydatne podczas podróży z dzieckiem. Podróżowania wszędzie, czy to nad jeziora, czy nad morze, czy w góry, czy w lesie, tak jak my lubimy, w przyczepkach rowerowych, żeby dzieci się nie wychładzały.
Mhm.
Foteliki rowerowe, dzięki temu okryciu wydłuża się nam sezon wożenia dziecka w foteliku rowerowym, na przykład do przedszkola.
Mhm.
Także to jest dla takich osób, które korzystają z różnych właśnie środków przewożenia dziecka.
Mhm. I ważną rzeczą jest jeszcze to, że zamontowane, znaczy elementem coverover są odblaski, które są widoczne na, na poboczu drogi, jak podróżujemy rowerem, jak podróżujemy wózkiem,
Tak. W wózku jest to ważne, dlatego że dzieci mają przeważnie odblaski na ubraniu i jeżeli zakryjemy je kocykiem, to przestają być widoczne.
tracimy widoczność, tak. Mhm.
Poza tym zimą możemy dziecko okryć tym, wracając z sanek na przykład, zabaw na sankach. Dzień jest krótki i o czwartej już jest ciemno. Dziecko w sankach, tak, a potem trzeba je okryć.
Bo jest moment, że szaleństwo i dziecko jest spocone, a potem nagle szybko traci temperaturę i przeziębienie, a tu nie ma tego.
Zgadza się. A tu nie ma problemu, możemy to dzieciaczka okryć i jeszcze będzie na pewno widoczne z daleka. Także to jest dla wszystkich, którzy aktywnie spędzają czas z dziećmi na świeżym powietrzu.
Mhm. No cóż, możemy Wam życzyć tego, żebyście aktywnie spędzali czas, żebyście dużo byli na świeżym powietrzu razem z Waszymi dziećmi, nie przeziębiali się e, i byli zdrowsi. Dziękujemy bardzo.